Cześć wszystkim, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, już drugim w tak krótkim okresie czasu. No, myślę, że jest to godne pochwały. Dlatego teraz, moi drogi widzu, wchodzisz w komentarz i piszesz, że naprawdę jesteś pełen podziwu takiej systematyczności, bo ja też jestem pełen podziwu, ok? Także oczywiście dzisiaj przed wami CS:GO Skins, kto by się spodziewał, ale oczywiście dalej testujemy sobie evencik, tym razem tradycyjnie w batelkach, co? Więc myślę, że będzie co robić, moi drodzy. A oczywiście pamiętajcie też o giveawayu, który cały czas trwa. Mamy do wygrania skiny o łącznej wartości 400 zł. Wystarczy, że z kodem Hyczka doładujecie zadyszkę konto na CS:GO Skins i taki prezencik możecie sobie, moi drodzy, odebrać. Oczywiście te konto doładujecie w tym miejscu. Wpisujecie kod Hyczka, możecie doładowywać się blikiem, wizą, przelewami, gift cardami, naprawdę wszystkim tym, czego sobie tylko życzycie. Teraz w takim razie robimy przerwę na reklamę i wracamy z Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
No i moi drodzy, wracamy z Case Battle i no będziemy sobie tutaj testować w bitwach kilka skrzyneczek i też eventowe. Zobaczymy, które tutaj mogą się nadawać, ale może na sam start będziemy wchodzić sobie do ludzi. Proszę bardzo, Einer, chyba tak to się czyta. Einer zaproponował nam C4 case, proszę bardzo, C4 case zboostowane. No i zobaczymy, czy to się faktycznie, moi drodzy, opłaci. No mam taką nadzieję, nie ukrywam, że coś się tutaj zwróci. Też sami zrobimy sobie po prostu taką batelkę na szybkości i będziemy sobie testować te eventowe case'y, bo te eventowe case'y mogą fajnie oddać i ja w to wierzę, moi drodzy. Wy mam nadzieję, że też. Oczywiście pamiętajcie, że też macie daily case tutaj na CS:GO Skins, także w każdym momencie za darmo możecie sobie tą skrzyneczkę otworzyć, znaczy nie tą konkretną, ale daily skrzyneczkę, także no myślę, że warto. Zawsze to coś, zawsze możecie coś z tego wydropić. I to całkiem spoko skin, to nawet jest chyba za stówkę czy dwie, także myślę, że spróbować zawsze można, to nic nie kosztuje, a jeżeli chcecie polecieć po całości, to oczywiście zachęcam do użycia kodu Hyczka. Moi drodzy, no niestety tą pierwszą batelkę przegrywamy, ale nic się nie dzieje. Mamy tutaj opcję współdzieloną. Czy współdzielone chcemy robić?
No dobra, no spróbujmy. Mam tutaj też skrzyneczkę, tutaj Queen, której no może dropnąć M4 za 1400 zł. Współdzielona opcja to jest coś nowego, czego na tym kanale jeszcze nie było, bo zostało wprowadzone w czasie przerwy, czyli po prostu cały zysk, który wszyscy otrzymają, dzieli się na równe, w tym wypadku 3 części. No ale ten, widzę, zysk nie będzie zbyt duży, moi drodzy, chyba że coś się zmieni, ale niestety nie. Więc koniec końców, no nie zawsze te opcje współdzielenia się opłacają. Tutaj mamy współdzielenie już bardziej konkretniejsze, ale widzę, są skrzynki eventowe w formie tej bodajże Queen. No, także mam nadzieję, że tutaj już coś konkretnego zyskamy, co? Taką mam nadzieję. Konkretna też jest kwota tej bitwy, ale spokojnie, mam nadzieję, że coś tutaj odda, moi drodzy. Póki co najbardziej oddaje mi, ale to są wciąż mało znaczące skiny. Proszę bardzo, Wasteland Rebel trafia się Charizardowi, jest jeszcze z nami bot ISAMU i bot Adrian. Także no liczę tutaj, że coś fajnego nam odda. Proszę bardzo, jest Wulkan, moi drodzy, jest Wild Whitefire, więc no coś już tego będzie. Są rękawiczki, moi drodzy, prawie kosa tutaj ze strony Charizarda, ale bot Adrian nas tutaj lekko kieruje w tym wypadku. Jest AWP Hyper Beast, także coś z czymś na pewno wyjdziemy, moi drodzy, z czymś na pewno wyjdziemy. Czy to będzie sensowna kwota? Prawie nam się zwróciła, także no, jeżeli macie dobre szczęście, to takie rzeczy się zwracają, moi drodzy. O, tam widziałem jakąś konkretną bitwę po raz kolejny, no dobra, jeszcze raz w takim razie spróbujmy. Porównamy sobie, czy tym razem będzie lepiej, czy tym razem będzie gorzej. No, chciałbym, żeby było lepiej. Mamy też skrzynki eventowe tutaj, także trzymamy się naszego dzisiejszego planu, natomiast po tej bitwie może jeszcze jedną sobie zagramy i stworzymy sobie jakieś własne, żeby coś sensownego tutaj dropnąć. Proszę bardzo, bajonet, ale bajonet jest tak mało warty? Coś się musiało pozmienić, bo zawsze bajonety były dosyć drogie, mimo że to jest ten taki leśny bajonet, to wydaje mi się, że no, powinien być trochę więcej wart. No ale okej, w porządku, Whitefire mi dropi z kolei. No i na ten moment wygląda na to, że jest nieco gorzej, chociaż bot ISAMU ratuje nas kosą, Boy Knife, Autotronic, no więc może coś z tego będzie. Neon Revolution jeszcze po naszej stronie, ale wciąż, proszę bardzo, Charizard kosę dropnął, również Bayoneta. Także tym razem, moi drodzy, wchodzimy na plus. To czyli się opłacało, moi drodzy, ale w takim razie, czy mamy jeszcze kogoś tutaj z eventowymi skrzyniami? No mamy. Mamy Underdoga, mamy tutaj te tańsze skrzyneczki, Miner Case. W takim razie zobaczymy, Kto tego underdoga, moi drodzy, wygra. Ale no, bądźmy dobrej, dobrej nadziei, także zobaczymy. Mam nadzieję, że do tej pory jeszcze wytrwaliście. Pamiętajcie o subowaniu. To nie powiem, że nie. To zawsze motywuje do tego, żeby dalej działać. Także jeżeli zostawicie suba, lajka i komentarz, będę bardzo wdzięczny i będę widział, że to oglądacie i stworzymy jakiś specjalny giveaway, może właśnie dla tych, co są aktywnymi komentującymi. Co wy na to, dajcie znać oczywiście, a ja tego underdoga przegrywam, ale to były mniejsze kwoty, także na spokojności damy radę. Nowa bitwa i co? Polecimy sobie z tymi nowymi skrzyniami. Jest tutaj Miner Case, damy sobie może właśnie w formie tej Queen. Dalej lecimy i mamy tutaj, co, moi drodzy, mamy? Czy mamy coś tutaj teraz widoczne? Ore Howler Case. To też możemy w formie Queen sobie puścić dwa razy, załóżmy. I co, i co, i co, moi drodzy? Short Fuse Case, to damy podwójnie. I co? Gdzieś tu jeszcze będzie chyba, nie? Jeszcze nam się dwie skrzynki chowają. Nie, to już będzie zdrowe, także dajemy sobie w trybie boosta. I Secret Case, proszę bardzo. Jest jeszcze oczywiście Secret Case, no więc jego też warto spróbować. I zakończymy to oczywiście najdroższą skrzynką zboostowaną, czyli Gold Fuel Case. I dzielimy sobie to, robimy sobie na 3. Zobaczymy, czy ktoś do nas dołączy. Jest to konkretna bitwa, nie powiem, że nie jest to konkretna bitwa już, więc nie wiem, czy znajdą się ochotnicy, moi drodzy, więc chyba będziemy zmuszeni tutaj bota dodać, jednego i drugiego, bot Rosso i bot Adrian. Ostatnio bot Adrian troszkę nas wykierował, więc liczę, że teraz, no teraz mu się troszeczkę nie powiedzie, bo oczywiście nie ma tu trybu współdzielnego, nie ma tu underdoga. W tym momencie jest to tryb kto zgarnie więcej, ten wygrywa, moi drodzy, także jest naprawdę wiele trybów, które wy także możecie przetestować na tej stronce na CS:GOskins, także myślę, że dla każdego coś się znajdzie. Rare item, moi drodzy, i Bowie Knife, Freehand, bardzo, bardzo ładnie, patrząc na to, że jest to skrzynka no za dwie stówki zboostowana, także no, bardzo optymistycznie po raz kolejny, moi drodzy, Kosa i Bayonet Lore. No, moi drodzy, chyba lepiej być już nie może. Nie wywołuje wilka z lasu, ale Bayonet Lore, no, zrobi nam tutaj chyba gierkę, no tak mi się wydaje, to jest właśnie to. Ja doskonale wiedziałem, że tak będzie, ja doskonale wiedziałem, więc ja po prostu, wiecie, troszeczkę was przetrzymałem, tu niby takie powolne rozkręcanie, tak naprawdę byłem pewny, że tak będzie. Moi drodzy, musicie mi to zaufać, moja intuicja mi to podpowiedziała. Hyper Beast też jest spoko, nowa Hyper Beast, także no zobaczymy, rozkręca się ładnie, ale teraz bot Adrian dropnął Dosyć ładne rękawiczki i to nie do końca dobra wiadomość, ale wciąż mamy bezpieczny zapas. Bezpieczny zapas, który wydaje mi się, że raczej nie ulegnie większym zmianom. No, jeżeli teraz nie, pod Adrian albo pod Rosso nie dropnie czegoś niezwykłego, no to chyba to mamy. Mamy jeszcze Golden Coila, natomiast my i tak zgarniamy 9 klocka. No piękna sprawa, moi drodzy, piękna sprawa. No i wydaje mi się, że co, że będziemy sobie zaraz kończyć. Mamy jeszcze 2000 zł, więc możemy sobie wejść do kogoś. Niech to będzie, no na przykład taka bitwa Bagieta TV, moi drodzy, jest tutaj podejmowany skrzynią Vaporwave Case. Ona potrafi ładnie oddać, więc może jeszcze w takim razie mamy troszeczkę balansu tutaj do pokazania Wam, także myślę, że jeszcze może gdzieś zajrzymy coś, prawda? Żeby to też tak krótko, moi drodzy, wszystko nie trwało. Także wszystko zobaczymy. Na razie no Bagieta nas tutaj, no porobił nas niestety, no ale my po ostatnim tutaj dropie, no nie możemy być tacy też, nie możemy być tacy, którzy się nie dzielą, tak? My i tak jesteśmy dosyć mocno zarobieni. I dobra, w takim razie szukamy kogoś, kto tutaj może zaoferować nam jeszcze te nowe skrzynki. Nie jest, ojej, ojej, oj, 6000 to ewidentnie nie nasza półka, ale widzę, że chyba chętniej nie będzie, więc sobie zrobimy underdoga na dwójkę, nawet nie, bo już ktoś jest. No to wejdziemy sobie tutaj, moi drodzy. Sulejka Movement, proszę bardzo, jego podejmujemy, podejmujemy też Frido, także zobaczymy, kto z naszej trójki wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko. Jest to ostatnia skrzyneczka, moi drodzy, na dzisiaj, także case battle'ki jak najbardziej na plus i bardzo mi się to podoba. Nie ukrywam, moi drodzy, nie ukrywam. No, na razie leci dosyć średnio, ale to też są niskie skrzynki, znaczy niskie, tańsze, więc tutaj nie wymagamy cudów, tak? Także zobaczymy, chociaż i tak, no niestety, gdyby nie underdog, to bym to zgarnął. No cóż, moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mam nadzieję, że zostawiliście suba, łapkę w górę oraz oczywiście suba najlepiej z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o giveawayach, które są tutaj, moi drodzy. Także tutaj może jeszcze trochę osób wejść i zgarnąć prezencik za wsparcie moje. Wystarczy z kodem Hyczka za minimum 10 zł doładować konto i możecie takie skinki ponad za 100 zł zgarnąć. Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!